Chyba tak niecały rok temu znalazłem w sieci właśnie taki cytat. Odnoszę sukces, kiedy moje dni wyglądają tak, jak chcę. Bardzo mi się spodobał ten cytat. Jest taki indywidualny. Jakby definiuje sukces każdego człowieka. A każdy człowiek może mieć inną definicję sukcesu. Ale gdy nasze dni wyglądają tak, jak ja chcę, jak każdy z nas chce, to może faktycznie jest to sukces. Bo nawet jeśli ten dzień wygląda inaczej niż wczorajszy, ale w dalszym ciągu wygląda tak, jak chcemy, to osiągnęliśmy pewnego rodzaju sukces. Opowiem Wam krótką historię o tym, jak to zachorowałem. Ogólnie to nie choruję. Jakoś ubzdurałem sobie w głowie, że nie mam czasu na choroby i nie choruję. Ale w grudniu 2021 roku dopadła mnie słynna grypa i od właśnie niepamiętnych czasów po prostu spędziłem tydzień w domu. Mocno osłabiony, z ledwością naciskałem przyciski na pilocie telewizora, by przeglądać chociaż YouTube'a. Natrafiłem na kanał Bez Planu, który prowadzi Bartek Czukiewski. Jest on głównie podróżnikiem. Przez ten tydzień zwiedziłem ze swojego łóżka całą Wenezuelę, Albanię, Nigerię, Ugandę i wiele innych zakątków świata. Zwiedziłem to razem z Bartkiem. Podróżując tak, naszły mnie myśli, czy do końca swoich dni chcę produkować te moje opakowania z tektury? Czy to jest droga, którą chcę kroczyć i która da mi satysfakcję? Gdy myślę niejako o końcówce swoich dni, to myślę raczej o odległej przyszłości. A co jeśli tą ostatnią kawę wypiję maksymalnie za rok? I co gorsze, będzie to espresso w biurze, a nie moja ulubiona frapa w Grecji. Czy osiągnąłem sukces? Czy moje dni wyglądają tak, jak ja chcę? A jak ja chcę, by wyglądały te moje dni? Może powinienem najpierw to zdefiniować. Często zastanawiałem się od tego czasu, co ja chcę w życiu robić. I nie dziwię się maturzystom, którzy kończą szkołę, wyruszają w świat i nie wiedzą, kim chcą być i co chcą robić w życiu.
Ja, mając wtedy 41 lat, z olbrzymim bagażem doświadczenia i wiedzy, stanąłem na tym samym rozdrożu co maturzyści. Ja nie wiedziałem, co mam w życiu robić, czy w dalszym ciągu chcę produkować te kartony, czy w ogóle chcę być w biznesie, czy moja natura taka bardziej samotnika nie popchnie mnie do tego, żeby coś tworzyć samemu w domu przy moim komputerze. Ale jest pewna rzecz, którą uwielbiam i uwielbiam ją nieprzerwanie od dwudziestu kilku lat. Tym czymś, jeśli można tak to nazwać, jest po prostu Grecja. Uwielbiam klimat grecki. Uwielbiam wakacje spędzać w Grecji. Ale gdy zastanowiłem się, jak spędzam czas w Grecji, to pomyślałem sobie, że chyba to źle robię. Siedzę z telefonem, spoglądając ciągle na niego, czy przyszła jakaś wiadomość na WhatsAppie, czy może ktoś dzwonił, czy może powinienem odebrać. Gdy leciałem na wakacje w 2023 roku, po właśnie czteroletniej przerwie, stwierdziłem w samolocie, że te wakacje muszę inaczej stwierdzić, bo doszła mi taka myśl, że przecież będę na wakacjach ograniczoną ilość godzin. I co gorsza, w końcu te godziny się skończą i nie obejrzę się, a będę znowu siedział w tym samym samolocie, lecąc z powrotem do Polski. Dlatego postanowiłem zaplanować te wakacje trochę inaczej. Faktem jest, planowałem, zamiast planować to w domu, to planowałem na ostatnią chwilę w samolocie. Postanowiłem, że nie będę słuchał audiobooków, że nie będę miał założonych słuchawek na uszy. Zawsze na wakacje zabieram książkę. Raz jechałem z takim czytnikiem książek, kompletnie mi to nie pasuje, nie leży. Ja muszę czuć zapach książki, trzymać książkę w rękach. I czemu audiobook i książka? Tak naprawdę słuchawki. Postanowiłem, że będę czytał książkę, a nie ją słuchał, by maksymalnie poczuć Grecję, może tak to nazwę, by odczuwać to, co się dzieje dookoła mnie. Gdyż ten klimat zdarza się tylko tam.
Na wakacje zazwyczaj zabieram dwa zegarki. Jeden taki bardziej wyjściowy, a drugi taki po prostu do pływania, do nurkowania. I lubię ten drugi zegarek. Jest on taki ciężki, stalowy, ja takie rzeczy lubię. To jest Protrek, gdyby ktoś chciał wiedzieć. Gdy byłem na tych wakacjach w Grecji, byłem wtedy na Rodos z dzieciakami, to bardzo mocno trzymałem się tych swoich zasad, które ustaliłem sobie w samolocie. Zaraz pierwszego dnia przedzwoniłem do biura i powiedziałem, że mogą do mnie dzwonić tylko pomiędzy 8 a 10 i tylko w sytuacji, gdy naprawdę stwierdzą w zespole, że nie dają sobie z tym rady. I gdy będą dzwonić w późniejszych godzinach, to mają dzwonić na telefon mojego syna, a nie do mnie. Gdyż ja chciałem spędzić wakacje bez telefonu. I wydarzyła się, powiem wam szczerze, tylko jedna sytuacja, która wymagała mojej interwencji. Allegro zablokowało nam sprzedaż. <laughs> Nieopłacona faktura. Od tylu lat prowadzimy sprzedaż na Allegro, ale wtedy, gdy ja wyjechałem na wakacje, to zaczęły przychodzić faktury za sprzedaż na Czechy. Ja jedną fakturę już opłaciłem i o niej po prostu zapomniałem. Oczywiście przypomnienia z Allegro przychodziły na maila, ale filtr antyspamowy tak to wyłapywał, że trafiło to do spamu. I osoby, które zostały w biurze, nie miały upoważnienia do konta zagranicznego, bo trzeba było zrobić przelew z konta z koron na konto w Czechach. Czy na konto też w koronach, o może tak. I to był jedyny raz, który odjechałem z plaży do hotelu, odpaliłem laptopa i zrobiłem ten przelew. Oczywiście odblokowanie konta pozostawiało dużo do życzenia ze strony Allegro, bo czekaliśmy kilka dni na to. Aczkolwiek i tak nic nie zrobisz. Jeśli mleko się rozleje, a ty się zdenerwujesz, te twoje negatywne emocje nie spowodują, że mleko z powrotem wskoczy do szklanki. Tak samo ja. Chociaż tą lekcję już dawno zrozumiałem, że zdenerwowanie się na coś nie naprawi tego problemu. Więc Wróciłem z hotelu na plażę, kupiłem kolejną frapę, usiadłem sobie w tawernie przy plaży i delektowałem się moją Grecją. Cały wyjazd dał mi bardzo dużo do myślenia. Może inni aż tak nie mają, ale mam wrażenie, że przedsiębiorcy myślą, że jeśli nie będą we firmie, to firma się zawali. Że muszą być we firmie, a najlepiej na produkcji i wszystkiego doglądać i pilnować. Od wtedy, od tych wakacji w 2023 roku, wszystko w mojej firmie układam pod proces i procedurę. Wszystko, wszystko, naprawdę co się da. Nawet mam procedurę na to, że gdy mamy leasing z Ksera, to firma każdego pierwszego, drugiego dnia miesiąca chce, żeby posłać im stan licznika. To mam na to stworzoną procedurę i przypisaną osobę odpowiedzialną. Co do tych procedur, to ja wszystkie procedury, oprócz tego, że zapisuję, to nagrywam filmik, jak to wygląda. Stoję z telefonem, nagrywam Ksero i pokazuję, jak odczytać z Ksera stan licznika, jak następnie wydrukować i przesłać tą kartkę do firmy, która nam udostępniła Ksero. Wszystkie procedury zamieszczamy w Notion. Tam mam procedury podzielone osobno na biuro, osobno na e-commerce, osobno na produkcję. Stworzyłem nawet, powiem Wam szczerze, taki filmik, który jest dla nowych pracowników. Przychodzi pracownik, jesteśmy już po rozmowie kwalifikacyjnej, wiemy, że chcemy spróbować i ten pracownik siada i ma pół godziny film o tym, co my robimy, jak to robimy, jak ma wyglądać porządek na hali, takie podstawowe rzeczy. Ten filmik jest bardzo prosty, nie wchodzi głęboko w sprawy, ale daje taki pierwszy zarys firmy. To też pozwala nam ograniczyć pewne problemy, które wynikają na początku. Ale te delegowanie spraw wiąże się też z zaufaniem do ludzi, do swoich współpracowników. I nie ukrywam, że musiałem ten proces zrozumieć sam, że mniej czasu zajmie nauczenie kogoś, jak ma to robić, niż to, że ja to będę robił drugi, trzeci, piąty raz. I musiałem dać tym osobom też miejsce na popełnienie błędu.
I w moim przypadku bardzo fajnie to skutkuje. Mam jeszcze oczywiście dużo pracy właśnie z nagrywaniem tych procedur, ustawianiem osób odpowiedzialnych za pewne rzeczy, ale czuję taką delikatną dumę z tego, że to robię, jak status w Notion procedury się zmienia z pomysłu na zrobione, to jestem bardzo z tego zadowolony i czuję taką wewnętrzną satysfakcję. Takie podsumowanie. Odnoszę sukces, kiedy moje dni wyglądają tak, jak chcę. Niekoniecznie trzeba być w Grecji na plaży czy w tawernie. Może ten dzień być również wyjątkowy, bo spędziliśmy go w gronie rodziny. A może być to mały sukces w pracy i też ten dzień wygląda tak, jak chcę. Cieszę się, że każdego dnia mogę mieć wpływ na to, żeby ten dzień wyglądał tak, jak chcę. Uczę się tego też. Uczę się i siebie, i tego, czego tak naprawdę ja chcę, bo człowiek stale się zmienia. Kiedyś, tak na zakończenie wam powiem, byłem bardzo mocno zakochany w BMW. Bardzo mocno. Aż pewnego dnia przyszła taka chwila, że sprzedałem swoje BMW i oczywistym krokiem było kupno kolejnego BMW, ale pomyślałem sobie, a może Mercedes. I poczułem, że, a miałem bardzo dużo ubrań związanych z BMW, ale poczułem, że chcę jeździć teraz Mercedesem. Kupiliśmy używanego Mercedesa i jeździmy nim do teraz. Ale miłość do BMW na szczęście wróciła. No nic, tym podsumowaniem zakończę ten odcinek i zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się i powodzenia Wam życzę.